Kolejny odcinek z drafta. Ja to nagrywam o godzinie 9:43. Dokończę to i otwieramy paczki. Tutaj mamy nasz skład, ale to nieważne, każdy już zna. I teraz trafiliśmy na Sevilla FC, Final Boss. No, nasz skład chyba będzie lepszy. O Jezu, moje ulubione karne. Cristiano Ronaldo. Puf. Chyba za mocno. A nie, dobra. Dobrze. I teraz trzeba tak. Nie, nie uda się. Próbujemy. Nie wiem, czy wy w ogóle umiecie, ale ja na przykład nie umiem robić tego ćwiczenia. Dla mnie to ćwiczenie jest akurat trochę za trudne. Nie wiem, jak dla was. Nie wiem, czy w ogóle ktoś jeszcze gra w FIFA z moich fanów. Znaczy nie fanów, tylko widzów. Dobra, faktycznie Final Boss. Ten skład mega dobry. Po prostu. Nie da się w ogóle. Ja nigdy w drafcie na przykład nie trafiłem żadnej brązowej karty, żadnej złotej. I to mnie trochę dziwi. Znaczy dostałem złotą, ale srebrnej nie dostawałem nigdy. Jedynie ulepszoną srebrną lekko. Że już prawie była złotą.
Podanie prostopadłe. Ach, nie zdążył Tchouaméni. Aby było ładna bramka w sumie. Podanie. No i wolny, czyli free kick. Próbujemy coś takiego? Oczywiście, że się nie uda. Kto myślał, że się uda? Oczywiście, że ja. Mi miau, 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 miau. Miau, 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 miau. No miau, miau. Dembele trzeba zmienić, bo dostał kontuzji mózgu. Przepraszam, że tak mówię, ale po prostu. Dembele jest na SPO. Dobra, Bruno Fernandes, masz swoją pierwszą. Po raz pierwszy zagrasz u mnie. Nigdy nie grałem Bruno Fernandesem. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę nigdy nie grałem Bruno Fernandesem. Mówię, że słaby gracz, ale jak widzę go w Manchesterze United, co ja pamiętam, to on gra chyba w Manchesterze United, no to ten w miarę dobrze gra, nie jest aż taki zły. Na pewno nie jest lepszy od Ronaldinho, ale nie jest gorszy od Garnacho na przykład. Ała. Zobaczcie powtórkę, co mu zrobił. Patrzcie. Tam, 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 tam. I teraz on wbiegł tak. Zrobił salto. Zobaczcie, co ten Martinez robi. To jest jakiś mistrz niedostawania kontuzji. <coughs> W tej Fifie. Jego ulubiona cieszynka. <laughs> 5 minut już? Jezu. Kiedy minęło to 5 minut? Ja myślałem, że to dopiero druga minuta filmu. Zdechnij. Zdechnij. Proszę. No zdechnij. O. Mam piłkę. Thank you. Ale trzeba to wykorzystać. No nie wierzę. Ja spróbuję strzelić tak, że wezmę Karim Benzema. O, bo on ma 5 gwiazdek sztuczek i chcę wejść do bramki z piłką. No nie manio. Nadim punchincho. Cing ciang ciong. Masz. No cing ciang ciong, co robisz? Poczekaj, ja teraz ich nauczę latać. No gdzie jesteś? Gdzie jest jakiś typ? O! No nie udało się. <coughs> Nie nauczyłem typa latać. Ale chociaż chciałem. To nauczę tego typa. No nie umiem uczyć latać ich. I teraz 5 gwiazdek sztuczek. Nie pokazał swoich 5 gwiazdek sztuczek. Sztuczek. A czemu w ogóle na skrzynkę się nie mówi szynka? Lepiej brzmi szynka niż skrzynka. Skrzynka jest smaczna. Znaczy szynka. Jakby się mówiło zamiast szynka skrzynka, a zamiast skrzynka szynka, to by się mówiło, ale ta skrzynka jest smaczna i otwieram szynkę. Podaj do Karim Benzemy. No co robisz? Gdzie ty podajesz? Nie! A czemu nie zaliczyło tamtego gola? Były dwa gole. Chyba. Nie wiem. Ale chociaż ten Benzema to fajny zawodnik. No dawaj, dawaj. Nie udało się. Karim Benzema mi nie chce ominąć bramkarza. No nie wierzę. Gdzie tutaj był faul? <coughs> Mój bardziej ucierpiał niż ten. Widzicie?
Uff. Mukhtar, zobaczcie. Mukhtar by mógł wejść znaczy ten, jedenastka. Poczekajcie, muszę coś zobaczyć. Jedenastka to jest kto? Ja zapomniałem, jak się... Poczekaj. Dziesiątka to był ten. Dobra, nieważne. Bo Mukhtar od kogo dostał podanie? Od Martineza? Chyba. Poczekaj, ten ma 6. 6. On ma 4. On ma 11. Martinez ma 11. To Martinez mógł wejść do bramki z piłką. Ale wolał podać. Wolałem. Żeby nie być samolubem. Żeby Martinez nie wyszedł na tego najgorszego. Martinez to dobry zawodnik. I on nie jest samolubkiem. Ani dupkiem. No, gdzie? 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 Gdzie wy? No co wy robicie? Ej, czy Mascherano ma... Nie, nie ma 5 gwiazdek sztuczek raczej. On. Ale patrzcie, on ma 5 gwiazdek sztuczek. Na przykład. No nie wierzę. <clears throat> Zostaw. Niegrzeczny Fafik. Dopiero połowa, to już 11 minuta nagrywek. O Jezu. Przepraszam, że trochę tak zamulam, ale trochę dzisiaj się nie wyspałem. Nie chciało mi się przez cały czas leżeć. <clears throat> Martinez. Jest, nauczyłem się robić to. Naszą ulubioną. Nie greedy jaju, tylko to, co teraju zrobiaju. Martinezaju. Wiem, po pierwsze wiem, że to jest, że widzicie to, widzicie napisy i gole inaczej niż ja. Ale to się naprawi kiedy indziej trochę. Też muszę mieć wszystko potrzebne, więc wszystko będzie coraz to lepiej robione z każdym czasem. Ej, skoro Benzema ma 5 gwiazdek sztuczek, to ja chcę coś zrobić. Czy uda mi się zrobić Paula Scholesa? Ej, Benzema ma chyba 7 gwiazdek sztuczek. Znaczy umie robić triki, ale nie umie ich wykorzystać. Bramkarz, łap! Każdy piłkarz prawie potrafi zrobić takiego fajnego trika. <laughs> Donnarumma dobrze. Amir! Rafamir! Ty, Donnarumma to on jakiś mistrz łapania piłek.
Panie Maronowany! Panie Marynowany! Co pan robi? Proszę zostawić piłkę. Moje. Moi boisko. Gramy u nas, czyli w Portugalii. Chyba nie wo. Ja nie widzę. Znaczy w Węglu. W Węglu. W Anglii to znaczy, że moja piłka to ma być. O Jezu! Ja się zepsułem w tych... Ja się zepsułem dosłownie w robieniu <clears throat> przewrotek. Ja kiedyś grałem z siostrą i robiłem dosłownie po 5 do 1, z czego 4 były z przewrotek. Z rożnych. Wtedy to nawet jeszcze nie wiedziałem o tym, że można podbijać piłkę w FIFA. Miau! Miau, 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 miau. Zobaczmy, czy ty potrafisz. Nie, nie potrafisz robić tego. Proszę. A ja... <laughs> Jak się z nim zabawiłem. Ui! Rakitic. Zaraz będą paczki do otwierania, więc pokażę wam, co trafiłem. Rożny.
No nie! On sfaulował, bramkarz sfaulował swojego w polu karnym. I karny! Czemu ja latam do... Patrzcie, ja robię ślizg w powietrze. O, dobra. Ślizg po bluetoothie. Kiedyś wymyśliliśmy tak z kolegą, bo graliśmy w FIFA u niego, znaczy u mnie. I jak graliśmy w FIFA, to jak robiliśmy ślizgi piłkarzom, to dosłownie to były ślizgi po bluetoothie. Dosłownie był ślizg w powietrze, a oni się wywracali. I tak wymyśliliśmy ślizg po bluetoothie. No, to był ostatni chyba mecz. Tak. Jak ktoś nie oglądał poprzednich, to wejdźcie na kanał i obejście. Odbierz nagrodę. Dwie złote paczki. Dobra, nie jest najgorzej. Ale jeszcze za ten. Jeszcze wcześniej zdobyłem jedną. Dobra. Najpierw ta paczka. Tak. Arabia Saudyjska, lewy skrzydłowy. Al-Hilal. Uuu, jakby był ten, jakby była Brazylia i odpowiedni klub, to by był Neymar. Dobra, dajemy tego. A już w posiadaniu to weźmiemy tego. Ale i tak go sprzedajemy. Stać. Dobra. Teraz druga paczka. Francja, SPO, Jezu. Dobra. Chociaż dostanę pieniądze za to. A bo to była niewymienna. To jest niestety niewymienna.
Ale dobra. Mówi się trudno, żyje się dalej. Teraz coś najlepszego świata. Niemcy, bramkarz, Manchester City, Ortega, nie potrzebuje w ogóle. Pep Guardiola <coughs> dostałem Pepa Guardiola. To sobie go zostawimy. Fajny menadżer Manchesteru City. Zobaczmy, co by było w tej paczce. Hiszpania, SPO, nie znam, Pazuelo. Pozuelo. Nie, nie kupujemy tej paczki. Zagramy jeszcze ten jeden mecz, ale to w następnym filmie.